Były różne te etapy postrzegania mnie, postrzegania nas jako sędziów. Jak zaczynałem być sędzią, to postrzegałem siebie jako chłopaka, który biega z gwizdkiem po boisku, który nie do końca wie, dlaczego biega z gwizdkiem po boisku. Dopiero później przyszły jakieś takie elementy zastanowienia się nad tym, dlaczego właściwie to robię.
No, sprawia mi to dużą przyjemność. Jadąc na mecz, czuję, że robię coś fajnego. Czuję, że uczestniczę w wielkim wydarzeniu, no bo bycie sędzią i bycie przy dyscyplinie, która jest najpopularniejszą dyscypliną na świecie, bycie przy tym jest czymś wyjątkowym.
Jak zaczynałem swoją przygodę z sędziowaniem, to w ogóle nawet nie myślałem o tym, że jestem sędzią, że kiedyś poprowadzę mecz chociażby pierwszej ligi, że będę sędzią szczebla centralnego. W ogóle chyba nie miałem takich myśli w głowie.
Natomiast teraz po 10 latach postrzegam siebie jako sędziego zupełnie w inny sposób niż to było właśnie na początku. Jestem teraz pełni świadomy tego, co robię, pełni świadomy tych 10 lat, tych 10 lat, które były i fajne, i wymagające, i inne niż spodziewałem się na początku, kiedy tą drogę zaczynałem.
Moim zdaniem warto. Moim zdaniem warto. Najciężej jest oczywiście na początku. Na początku przygody, gdzie trzeba poprowadzić kilka spotkań w najniższych klasach rozrywkowych.
Każdy z nas ma konkretne zadania do wykonania. Nie jest tak, że zbieramy się i wszyscy robimy, przygotowujemy się do tego meczu jednakowo. Nie, no wiadomo, sędzia główny ma swój tor przygotowań, asystenci mają swoje aspekty do poprawy, do doskonalenia.
My siebie jako zespół wzajemnie rozliczamy jako odpowiedzialność zbiorową. Nawet jeżeli ja czegoś nie widziałem, to czy Piotrek, czy Paweł mogli mi ze swojej strony pomóc.
A wiele razy miałem już taką sytuację, że po jakimś tam błędzie meczowym myślałem o tym przez cały tydzień, myślałem nad tym, co zrobić, żeby te błędy po prostu zminimalizować, żeby tych błędów popełniać jak najmniej.
Zdarzają się w każdym spotkaniu sytuacje, które nas zaskakują, natomiast jeżeli będziemy do tych zaskakujących sytuacji przygotowani, to podejmiemy dobre decyzje.
Przede wszystkim trzeba być wytrwałym, silnym wewnętrznie. Trzeba umieć sobie radzić na pewno z presją, z porażkami, z błędami, które są nieuniknione w tej profesji.
Panowie, to o czym rozmawialiśmy. Pierwsze 10 minut jedziemy, deszcz pada, jest ślisko, pamiętamy o tym.
Idziemy.
Patrzymy na siebie, nie śpieszymy się, słuchamy zawodników, współpracujemy z nimi, jedziemy dalej. Raz, dwa, trzy! Aaaa!
Drodzy Państwo, wszystkie ręce głośno klaszczą, bo oto witamy Sokół Ostróda oraz Antonielno. Skład drużyny Ostródzkiego Sokoła.
W sędziowaniu odnajdują się pewne typy osobowości. Osobowości, które właśnie radzą sobie z presją, radzą sobie z kibicami, radzą sobie z tą odpowiedzialnością, która występuje przed meczem, w trakcie meczu i po meczu. Zdałem sobie sprawę, że w pewnym stopniu jestem odpowiedzialny za to, żebym nie był ostatnią osobą z naszego województwa na szczeblu centralnym, tylko żeby za mną podążyli kolejni młodzi sędziowie. Tak jak ja kilka lat temu otrzymałem tą pomocną dłoń od moich starszych kolegów, tak również ja teraz daję tą szansę moim młodszym kolegom, żeby oni również wyjechali z naszego województwa, poznali nowe drużyny, zobaczyli nowe stadiony, nowe ekipy.